Co? Kudłaty? Potwór!
To nie potwór morski, lecz latająca ryba, Scooby!
Co? Ptasiorybka?
Hej, przestańcie psocić. Chcę się wyspać, jasne?
Dobrej nocy, ptasiorybciu!
Ojej, co mu jest?
Chyba zemdlał.
Duch! Duch!
Duch? Gdzie Scooby?
O, duchy!
I potwory morskie!
O co tyle hałasu, Fred?
Widzieliśmy...
Potwory morskie!
I ducha!
Ducha? Ale gdzie, Scooby?
Chodźcie, pokażę wam. Wynurzyli się z morza, właśnie tu.
Ale teraz ich tam nie ma.
A najgorsze, że nie wiem, dlaczego nie ma ich w wodzie. Patrzcie, są na pokładzie. Lećmy do profesora!
Chciałbym, żeby to był tylko koszmarny sen!
Prędko, tutaj!
O, myślałem, że już smacznie śpicie, dzieciaki.
Pewnie byśmy spali, gdyby duch i potwory morskie nas nie obudziły.
Co?
To prawda, profesorze. Przed chwilą je widzieliśmy, są na pokładzie.
O! Ratunku, idą nas capnąć!
Ostrzegałem cię, profesorze Trutka. Zakłóciliśmy spokój duszy kapitana Pescado. Teraz jego potwory opanują statek.
Racja!
Widzieliśmy je, panie Czerep.
Tak, chłopcze. Z pewnością był to upiorny widok. To ostrzeżenie, żeby trzymać się z daleka od wraku szkunera Diablodoro. Proponuję prędko podnieść kotwicę i opuścić te przeklęte wody.
Ja jestem człowiekiem nauki i nie wierzę w żadne duchy, panie Czerep. Nie widzę powodów, by przerwać tę ekspedycję.
Czy to jest pańska ostateczna decyzja?
Ostateczna, panie Czerep.
A zatem spuścimy szalupę, jeżeli pan pozwoli. Zaczekamy w porcie na pański powrót, o ile wróci pan żywy. A może zabierzecie się z nami?
Scooby, na co my jeszcze czekamy?
Płynę z tobą!
Scooby! W tym porcie nie ma twoich ulubionych Scooby chrupek.
Scooby chrupki? Dzięki, Velmo, namówiłaś mnie, żebym został.
Zaraz, a co ze mną?
Powodzenia, profesorze!
Ach, teraz trzeba się dobrze wyspać, dzieciaki. Jestem pewien, że rano rozwikłamy tę tajemnicę.